Chelsea ogłasza sponsora na front swoich koszulek. I jak to zwykle bywa w przypadku The Blues, nie obyło się bez kontrowersji. Jedni mówią, że klub od dawna nie potrafi podpisać żadnej firmy na porządny kontrakt, a pojawienie się sponsora na zaledwie siedem meczów przed końcem sezonu to kompromitacja całej organizacji. Inni twierdzą, że lepiej późno niż wcale, choć tych drugich jest zdecydowanie mniej. Dziś przebrniemy przez fakty i moje opinie, czy podpisanie tej umowy w ogóle ma sens i czy saga z poszukiwaniem sponsora rzeczywiście jest taką rysą na wizerunku nowych właścicieli, jak się powszechnie uważa. Zapraszam serdecznie. Zanim przejdziemy do samej umowy z DAMAC, zacznijmy od zmierzenia się z głównym zarzutem sceptyków, że rok bez sponsora na froncie koszulki to czas całkowicie zmarnowany. I tutaj, jak miałem okazję kiedyś powiedzieć w Celnie Podcast na kanale Chelsea Poland, to nie do końca prawda. Po pierwsze, jeśli Manchester City wygra swoją apelację przeciwko Premier League w sprawie wycen umów sponsorskich z podmiotami powiązanymi, Chelsea będzie mogła ubiegać się o zwrot utraconych przychodów. I to nie według zaniżonych stawek, tylko przy wycenie podobnej do tej, jaką klub osiągnąłby na przykład z Infinity Athletes, czyli znacznie wyższej. Po drugie, Chelsea nadal nie ma jasności co do tego, w których rozgrywkach zagra w przyszłym sezonie, a to kompletnie zmienia pozycję negocjacyjną. Różnica pomiędzy ekspozycją w Lidze Konferencji Europy, Lidze Europy, a Ligą Mistrzów to nie jest kwestia pięciu milionów. W przypadku takiej marki jak Chelsea to nawet sto procent wartości całej umowy sponsorskiej. Więc tak, Chelsea może na ten moment realnie stracić około dwudziestu pięciu do trzydziestu milionów funtów, choć szczerze mówiąc to i tak dość optymistyczne szacunki, bo nawet kluby grające w Lidze Mistrzów jak Newcastle czy Aston Villa nie mogą liczyć na aż tak lukratywne kontrakty sponsorskie. Z drugiej strony część tych strat Chelsea zdołała już zniwelować rok wcześniej, podpisując mocno ponadrynkową umowę z Infinity Athletes wartą czterdzieści milionów i do tego dochodzi solidna współpraca z Binks, a teraz jeszcze bonus w postaci krótkoterminowej, ale dobrze widocznej umowy z DAMAC. Opóźnienie w podpisaniu sponsora frontowego miało więc swoje uzasadnienie. Klub zagrał to strategicznie, zostawiając sobie przestrzeń do wygenerowania znacznie wyższego przychodu w przyszłości, nie ryzykując jednocześnie dewaluacji prestiżu miejsca na froncie koszulki.
Moim zdaniem Chelsea wcale nie planowała w tym sezonie umieszczać sponsora na froncie koszulki. Wszystko wskazuje na to, że temat wypłynął dopiero przy okazji rozmów z DAMAC, firmą deweloperską z Emiratów Arabskich dotyczących projektu Chelsea Properties, czyli luksusowego kompleksu mieszkaniowego sygnowanego marką Chelsea. Najprawdopodobniej to właśnie partnerzy z DAMAC zauważyli, że brak sponsora na koszulce to idealna okazja na promocję i zaproponowali krótkoterminową ekspozycję swojej marki. Chelsea chcąc nie chcąc dostała do ręki niesamowity atut. Możliwość pokazania, jak ogromny zasięg klubu może błyskawicznie przełożyć się na wzrost rozpoznawalności sponsora. Jeszcze niedawno o DAMAC mało kto mówił, a dziś ich logo widzimy na trykotach Chelsea, a media na całym świecie rozpisują się o współpracy. Co więcej, fraza DAMAC i ich nowy projekt w Dubaju biją rekordy popularności, przebijając nawet styczniowy szczyt zainteresowania, gdy ogłoszono wielomiliardową współpracę z Donaldem Trumpem i inwestycje w U S A. To pokazuje, jak silnie stoi dziś Chelsea pod kątem marketingowym i takiego dowodu potrzebowali oni w okresie, kiedy nie grają w Lidze Mistrzów. Daje to klubowi potężny argument zarówno w rozmowach o krótkoterminowych umowach, jeśli planują oni takową na okres klubowych Mistrzostw Świata, jak i w negocjacjach długoterminowych. Jest to jasny sygnał, że nawet bez Ligi Mistrzów Chelsea jest jedną z najbardziej elektryzujących na rynku marek. Nawet jeśli Chelsea teraz prowadzi negocjacje z innymi potencjalnymi sponsorami, przypadek DAMAC dosłownie wkłada im asa do rękawa. Co więcej, jeśli klub rzeczywiście czeka starcie z ligą w sprawie umów sponsorskich, to wpływ kilku milionów funtów za te siedem meczów będzie miał kluczowe znaczenie. Pomoże udowodnić oczekiwany pułap zwrotu, jakiego oczekuje Chelsea. Oczywiście brakuje nam jeszcze dokładnej liczby, jaką Chelsea otrzyma z tej umowy, ale warto dodać, że kwota ta będzie zaksięgowana przed trzydziestego czerwca, co oznacza, że będzie się wliczała w obecny okres P S R. To także może mieć istotne znaczenie w kontekście analizy wyników finansowych klubu. I choć wzrosło oburzenie, że wszystko wydarzyło się zbyt późno, uważam, że w opinii publicznej zbyt mocno pominięto fakt, że umowa z DAMAC to tak naprawdę korzyść poboczna z innej umowy, tej dotyczącej Chelsea Residence. Nikt nie chwali klubu za szukanie długoterminowych źródeł przychodu i wzmacnianie swojej pozycji, a narrację przejęła bardziej medialna kwestia umieszczenia sponsora na koszulkach.
Dodatkowo trudno pominąć fakt, że DAMAC został partnerem Chelsea w sprawach nieruchomości, co mocno sugeruje, że mogą być zaangażowani w projekt nowego stadionu bądź jego samą nazwę. Może właśnie ta ekspozycja marki ma na celu przygotowanie kibiców do tego typu inwestycji. Oczywiście cała moja narracja może szybko stracić sens, jeśli okaże się, że to faktycznie był gwałtowny i pełen paniki podpis, a Chelsea nie ma żadnych planów na sponsora podczas klubowych mistrzostw świata i nowego sezonu. Niemniej jednak nadal uważam, że czasami kibice, oceniając przez pryzmat wyników sportowych, zbyt mocno lekceważą poziom biznesowy właścicieli klubu. W mojej opinii cała ta historia z DAMAC może wyjść Chelsea na plus, a ja osobiście nie wykluczam, że współpraca z nimi rozwinie się w przyszłości, być może nawet pozostawiając ich dłużej na koszulkach, jeśli Chelsea będzie w stanie zapewnić im taką medialną ekspozycję. A ja dziękuję Wam za dzisiaj, zapraszam do subskrypcji bądź łapki w górę i życzę Wam miłego dnia. Cześć!